Ponadto <laughs> zwróćcie uwagę na jeszcze takie parę drobnych szczegółów. Nie? W porządku, no jesteście w tej bazie, daliście się wkręcić, tak stanowi prawo, w związku z powyższym podążacie tą kurczę, ciernistą drogą, jesteście w bazie, możecie chodzić, załatwiliście zgodę na dane pole. I na tym polu znajdujecie coś, naprawdę coś fajnego znajdujecie. Wysyłacie jedno zdjęcie, wysyłacie drugie zdjęcie, wysyłacie trzecie zdjęcie i nagle ktoś mówi stop, to jest stanowisko. Dostajecie z automatu zakaz dalszego szukania tam, bo jest to stanowisko na przykład związane z II wojną światową. Skoro mamy archeologię współczesności, tak to jest w tej chwili rozegrane, to może to być nawet i z PRL-u. Wszystko jedno, zależnie od tego, który archeolog będzie w danym momencie zainteresowany, czy dany konserwator, czy kolega, czy kuzyn konserwatora będzie zainteresowany zbieractwem czegoś tam, to wyczyści wam to stanowisko, bo zostanie to zaklepane jako stanowisko.
Oczywiście. Tak, tak jest.
Nikt absolutnie nie przewidział tego, a właściwie świadomie nie przewiduje tego, że skoro dostaniecie glejt, to będziecie tam mogli chodzić do tej przysłowiowej usranej śmierci, wyczyścić pole po całości i znaleźć na przykład 300 rzymskich monet. Nie? Nie. Wyślecie zdjęcie pierwszej, drugiej, trzeciej, ktoś se to będzie śledził, czy nie? I zaraz będzie telefon do was, jesteście w bazie, więc nie jesteście no-name'ami, że macie zaprzestać poszukiwania, ponieważ jest to stanowisko, prawdopodobnie stanowisko archeologiczne, którym musi się zająć konserwator. Cześć jak czapka, znajdźcie kolejne pole, bądźcie frajerami, pokażcie, gdzie wychodzą fajne fanty, a ja wam to na przykład przyblokuję. Gdybym był konserwatorem, myślałbym naprawdę w tych kategoriach, jest to zupełnie logiczne, bo kontekst popsujecie, wyciągniecie nie tak jak trzeba.
Oczywiście. To czy uczciwie zrobi to konserwator i archeolodzy, czy nie, to już abstrahujemy. To nie ma znaczenia w tym momencie.
Nie.
Zupełnie. Tylko
Bo może być to na przykład stanowisko z kultury brązu, nie?
tak.
No, proste i logiczne, nie? Znajdziecie jedną, powiedzmy, jakąś tam fibulę na przykład, niech będzie fibulę znajdziecie, zrobicie zdjęcie, nawet nie będziecie dopisywać, że to jest fibula, przecież się nie znacie, nie? Po jednodniowym tam szkoleniu jakimś tam interaktywnym, to tak naprawdę to niewiele będziecie wiedzieć, żeby coś takiego oceniać i w tym momencie tym bardziej taki konserwator będzie miał argument, jak diabli, powie, no niestety, ja rozumiem, doceniam to zgłoszenie, ale trzeba przyblokować, bo tam mogą być jeszcze cenniejsze rzeczy, tam mogą być na przykład jakieś elementy cmentarzyska, ciałopalnego i tym podobne.
Tak. Tak, to jest prawda.
To jest <clears throat> pierwszy z elementów. Drugi z elementów. Macie rolnika, ma 30 hektarów, wysyłacie zdjęcia, konserwator robi wam z tego stanowisko i rolnik ma przesrane, nie?
Nikt wam zgody nie da na takie rzeczy. Nie liczcie na to. Nie ma szans.
Wiecie, jak szybko się będą takie wieści rozchodziły wśród rolników, że żeby nie wpuszczać żadnych poszukiwaczy, żeby się nie godzić na żadne takie deale i o zakład, że wróci coś, co było w latach 90., że taki rolnik będzie się pytał, a wy jesteście oficjalnie, czy to prywatna inicjatywa?
Rolników oczywiście.
Jeżeli będziecie prywatną inicjatywą, to być może wam pozwoli poszukać, nie? Tak, tylko żeby się to nie rozniosło nigdzie, że znaleźliście na jego polu.
Tak, dokładnie, tak.
W związku z powyższym, jakie to jest wzbogacanie, czy tutaj wartości, tradycji, historii, zabytków, zbiorów i tym podobnych rzeczy.
Tak, budowania zabytków w państwie, zbiorów i tak dalej, tak.
Trzecia kwestia.
Skoro wszystko będzie zabytkami, a wy będziecie ich czasowymi depozytariuszami, jak to się ładnie określa, w związku z powyższym na dobrą sprawę nic nie będziecie mogli z tym zrobić.
Tak, tak.
To oznacza zarżnięcie rynku kolekcjonerskiego jako takiego, bo kto od was, przykładowo, zbieracie wrzesień 39, niech będzie, ale znajdujecie również przedmioty na przykład niemieckie z okresu 44-45, nie?
Oczywiście.
Z okresu, kiedy już Niemcy dostawali kurczę w dupę, jakieś tam fajne, ciekawe erzace. I teraz tak, macie kolegę, którego interesuje tylko końcówka drugiej wojny światowej. Was interesuje tylko początek, więc bardzo chętnie byście się powymieniali. Na przykład coś mu sprzedali, tak, żeby mieć kasę, żeby kupić sobie coś innego, tylko zaraz. Jak on od was coś kupi, skoro to nie jest wasze, tylko jest państwa i <clears throat> zgodnie z papierami będziecie musieli zgłosić, komu przekazaliście dany przedmiot. No to ja bym nie kupował, no bo to jest wyrzucenie pieniędzy w błoto.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Nie? Nawet jeżeli to są małe pieniądze czy duże pieniądze, to jest jeden diabeł. Natomiast uważam, że to w kapitalny sposób zrobi coś, z czym pan Grajewski powinien walczyć, czyli nielegalny handel zabytkami.
Tak, wrócimy do podziemia, wróci wszystko, ludzie nie będą zgłaszać rzeczy, odwrotna sytuacja zamierzonej nastąpi, po prostu wszystko zejdzie do podziemia i tutaj ktoś tam będzie zgłaszał jakieś śmieci, prawda, rzeczy nieistotne, prawda, po których nie da się poznać, że tam coś ciekawego znalazł, a to wszystko trafi na czarny rynek, to będzie zasilać czarne rynki, będą prywatni kolekcjonerzy z zagranicy to kupowali, tak jak się dzieje w Serbii to na przykład, to jest świetny przykład, gdzie są stanowiska rzymskie, i ludzie normalnie to wykopują, ale w związku z tym, że są problemy, prawo jest niesprecyzowane, nie ma map, nie ma ustaleń, nie ma zgód, nie jest to wszystko doprecyzowane dla ludzi.
Tak.
W związku z tym ci ludzie to po prostu z tego, że się boją systemu i kary, kradną i przetapiają w tygielkach, albo przyjeżdżają turyści z Francji na zadupie, gdzie nic nie ma w Serbii, w górach. To jest autentyczna rzecz u mojego kolegi Miro, pozdrawiamy. I po prostu przehandlowują, kupują to za grosze, wywożą to do Niemiec i do Francji i tam za ciężkie pieniądze to jest legalizowane w kolekcjach i za miliony euro sprzedawane, co za po 150 euro można kupić na bazarku we wsi, gdzie są kozy i świnie. No taka jest prawda.
A przykłady obejścia tego, bo tu się bardzo często archeolodzy to podnoszą, że to nie są, że poszukiwacze to nie są żadni tam zbieracze, miłośnicy historii, kolekcjonerzy, tylko że to są handlarze, którzy patrzą, jak się na tym dorobić.
No nie?
To wiecie co, to ja już wam daję instrukcję obsługi, jak się dalej dorabiać, jeżeli się dorabiacie, chociaż na pewno już na to powpadaliście, ponieważ jesteście, kurczę, dużo bardziej bystrzy od tych takich zwykłych kolekcjonerów, którzy gdzieś tam później przy tym dłubią.
Dorobić to.
To jest bardzo proste. Macie czystą chatę, rejestrujecie się, kurczę, w bazie, idziecie szukać tam, gdzie chcecie szukać, tylko macie przy sobie, kurczę, garść jakichś tam niepotrzebnych, kurczę, klamotów. Dokumentujecie te klamoty, w międzyczasie to, co wydobyliście z jednej dziurki, tak, chowacie sobie w jednej dziurce i przyjeżdżacie tam po zmroku, nie zawożąc tego do domu i od razu wpuszczając, kurczę, na rynek na przykład, nie wiem, niemiecki, francuski, angielski, jakikolwiek. Zdjęcia macie, teren jest sprawdzony, pokazaliście, że znaleźliście na przykład 200 aluminiowych, kurczę, blaszek, nie?
Wszystko się zgadza, tak.
Które macie przy sobie, kurde, w kieszeni. Wszystko jest Wszystko jest na legalu, wszystko jest idealnie, kurczę, właściwie dograne, bo w tym momencie nawet jeżeli pan Grajewski będzie podejrzewał, no tak, cały czas nic nie znajduje, a cały czas występuje o zgodę i cały czas szuka, z tym kolesiem coś jest nie tak, to musiałby wam, nie wiem, jakiś ogon przykleić i tym podobne.
Tak, śledzić, prawda? No to nie ma szans.
Tu mają, kurczę, kłopoty, żeby rozróżnić, że ktoś wrzucił jakieś zdjęcie z ruskiej strony na Facebooka i wtedy robią takiego człowieka rewizję, twierdząc, że, kurczę, że on ma jakieś tam pierścionki archeologiczne, zabytki to są, bo wrzucił zdjęcie, nie pomagają tłumaczenia, że to są tylko zdjęcia tam ściągnięte z jakichś stron i tym podobne. Tak działa polska policja szukająca, kurczę, sukcesów za wszelką cenę i dalej tak będzie szukać. Ci, którzy naprawdę handlują tego typu rzeczami, będą dalej handlować, nawet być może co niektórzy się cieszą z tego, że połowa z tej swołoczy, jak to nazywają, kurczę, takiej sezonowej, co przyjeżdża na zloty rodzinne i tak dalej, łazi po jakichś polach i szuka i organizuje sobie pikniki, to po prostu sobie da spokój, odpadnie.
Im odpadnie, tak. Tak, nie wejdzie w miejsca, w interesy, nie znajdzie. Ale tu dochodzimy do clou całego systemu. Penalizacja i karanie, prawda, i zakładanie kagańca i obroży powoduje odwrotną sytuację. To, co mówiłem, to już wielokrotnie było wyśmiewane po prostu, że penalizacja obywatela, a nie uwalnianie tego rynku, powoduje, że obywatel po prostu zniechęca się do państwa, oszukuje i kradnie i kłamie. Bo jeśli otworzyć to wszystko legalnie, płacić za znaleziska, premiować tych ludzi, pomagać im w tym wszystkim, nie zakładać im tego kagańca, jakiejś biurokracji 14-dniowej, nawet w postaci aplikacji, to ci ludzie sami by to przynosili. Ci prości ludzie, którzy czasami się na tym nie znają, bo nie wszyscy się na tym znają, odnosiliby te rzeczy, dlatego że wiedzieli, że system nie jest opresyjny i że system ich nie ukarze i nie okradnie. A teraz ich <laughs> okrada, karze i naprawdę wielu nawet niewinnych ludzi, bo wiadomo, że zawsze się złodzieje jacyś znajdą, ale naprawdę niewinni ludzie <laughs> mają problemy po prostu. To jest najśmieszniejsze.
Ale to wiesz, no to jest jak gdyby cały czas tutaj argumentacja o to, że idzie o dobro zabytków, jest po prostu nieprawdziwa. To nie idzie ani o dobro zabytków, ani nie idzie o poszerzanie wiedzy, bo jeżeli się rozmawia z archeologami, którzy są wkręceni w swój temat, obojętnie jaki, obojętnie czy to są Krzyżacy, czy to jest Rzym, czy to jest druga wojna światowa, to im przede wszystkim jest potrzebna informacja, gdzie, skąd, co pochodzi.
No tak.
Tutaj ta informacja będzie znowu cięta, bo rzeczy i tak będą znikały. Nie ma się co oszukiwać.
Oczywiście, oczywiście.
No, ludzie bardzo szybko się połapią. Większość już się łapie, że kurczę, z ciężkim sercem będzie na przykład zgłosić coś rzadkiego i mieć świadomość, że jakiś urzędnik, który też coś zbiera, to nagle to powędruje do muzeum, a w muzeum to już będzie leżała podróba tego albo jakaś kopia, a to wyląduje gdzieś w zbiorach prywatnych albo zostanie sprzedane przez tegoż urzędnika za granicę. I to nie chodzi tylko o urzędnika czy osobę piastującą jakąś funkcję, bo zaraz będzie afera, że ja uważam, że wszyscy archeolodzy to złodzieje albo urzędnicy.
Złodzieje? Nie, absolutnie nie.
Nic z tych rzeczy.
Nie, nic takiego nie mówimy, oczywiście.
<coughs> Tylko chodzi mi o to, że stwarza to pewne możliwości i tak jak mieliśmy aferę słupską z panią konserwator, która tam nie do końca wszystko legalnie robiła w kwestii nadzorów archeologicznych i robiła to, że tak powiem, dość szeroko, na tyle szeroko, że zainteresowała się tym prokuratura, to tak będą się pojawiały kolejne tego typu przypadki i bardzo szybko ludzie, którzy są uczciwi, stwierdzą, że właściwie czemu oni mają wspierać państwo, które w stosunku do nich jest represyjne, w dodatku jeszcze dysponuje bardzo często nieuczciwymi urzędnikami, kolekcjonerami i czemu ma robić za bandę takich jeleni do odstrzału, <laughs> zgłaszających, mówiących, że przyjedźcie, tutaj jest fajne rzymskie stanowisko, wychodzą naprawdę bardzo rzadkie rzymskie monety, kurczę, możecie wszystko zabrać, ja jestem hobbystą, moją pasją jest tylko szukanie, szukam, szukania mi trzeba. Gówno prawda, szukam, znajdowania mi trzeba i później cieszenia się tym, jak normalny, kurczę, uczciwy człowiek.
Oczywiście, że tak. Tak, tak. Ale wszędzie na świecie są kolekcje, nie?
Bycie autorem odkrycia czegoś jest ogromną, kurczę, satysfakcją.
Frajdą, tak, dokładnie.
Wiem coś o tym, bo parę rzeczy mi się udało, kurczę, zupełnie ciekawych, fajnych, kurde, odkryć i na tym polega cała zabawa, a nie na tym, że ja się muszę chować i później nikt mi nawet nie zagwarantuje, że robiąc wystawę, nie wiem, rzymskich monet, to nawet nie będzie tej takiej tabliczki czy karteczki, że znalazł Radosław Biczak, nie?
Tak, takiego elementarnego już podziękowania, prawda?
<laughs>
Laurka i poklepanie po plecach, jak to się mówi, bo na razie tylko to dostajemy w tym momencie i uważam, że to jest największy problem. Ale tak jak powiedziałem, ten rynek, zobacz, rynek w Niemczech, Francji, można, prawda, tymi rzeczami obracać, handlować. Jak tam jest rozwiązane? Nie ma chyba z tym problemu większego.
No ale no to wiesz, no wracamy do tego, co rozmawialiśmy, do podejścia polskich archeologów, którzy są Polakami i mówią, że Polacy to złodzieje, że w Polsce to nie przejdzie, nie?
No, no tak, tak.
Więc wychodzi na to, że jak jesteś archeologiem, to jesteś kimś lepszym, pomimo tego, że jesteś Polakiem, to jesteś bardziej takim, kurczę, wiesz, nie?
No tak, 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 tak.
I to jest bardzo często podnoszony argument, że to, co działa w świecie cywilizowanym, to my jesteśmy państwem trzeciego świata, czyli takim bantustanem, w którym po prostu wszystko się wymienia na koraliki, kurczę, a za koraliki kupuje się wódę albo narkotyki, kurczę, nie?
Tak, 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 że trzeba bić batem tutaj karabinem czasami kogoś rozstrzelać, żeby, prawda, porządek ogólny panował. No to tak.
I dalej nie ma tej takiej, kurczę, drogi autentycznej współpracy i wykorzystywania osób, które dysponują taką wiedzą, bo zaraz jest podnoszony ten argument. Ja ostatnio rozmawiałem z kimś, mówię, co z tego, że facet jest listonoszem, jak on od 30 lat zajmuje się polskim lotnictwem, kurczę, morskim, nie? I ma taką wiedzę, że drugiego znajomego mam takiego, który konsultuje pewne kwestie związane z monetami, zresztą rzymskimi, jest kolekcjonerem, on z zawodu jest kompletnie kimś innym.
Dokładnie. Której nie ma większość ludzi, tak.
Nie? I teraz podnosi się jako argument, że taka osoba nie może dysponować wiedzą, ponieważ nie ma dyplomu ukończenia studiów historii. I co z tego, skoro historycy, doktorzy historii w gabinecie numizmatycznym, nie będę mówił jakim, ale bardzo, bardzo znanym, konsultują z nim to, co do nich trafia.
Tak, bo gość ma taką wiedzę, no.
Więc ludzie, no o czym my mówimy?
To nie ma znaczenia, nie można tego tak zestawiać, dokładnie.
I to jest prawdziwe wykorzystanie pasji, wiedzy, umiejętności i doświadczenia hobbystów. Coś, czego nie ma nikt, choćby nie wiem, jakie studia skończył, bo nikt nic nie zastąpi tego procesu, jak wieloletnie nakładanie się i poszerzanie swojej wiedzy.
Ale to, co powiedziałem, wolność i nagradzanie i to wystarczy, żeby ci ludzie współpracowali z archeologami i to wszystko normalnie trafiało do muzeów i przynosiło pieniądze i zarabiało na ten kraj. My łożymy podatki, ale przecież z tych wszystkich rzeczy, które są znalezione, państwo polskie, wystawiając te zabytki, czy wypożyczając innym muzeum, czy sprzedając innym muzeum, tak jak się dzieje na świecie, gdzie się sprzedaje, wymienia kolekcje i tak dalej, budowało jakiś polski kapitał. Dlaczego się tego nie robi? Dlaczego to zasila jakieś prywatne kieszenie? O to chodzi.
Dlatego, kochani, bądźcie hobbystami, ale nie bądźcie frajerami. Mówcie głośno i wyraźnie, że wam się po prostu to rozwiązanie, które w tej chwili jest szykowane, nie podoba. Dlaczego, zwróćcie uwagę, dlaczego taka afera ostatnio gdzieś tam na forach, na internetowych, tam mediach społecznościowych, teraz takie modne słowo, czyli na popularnym Facebooku się zrobiła, bo jakiś kolega napisał do pani konserwator, czy może używać wykrywacza metalu i nie szukając zabytków, a jeżeli znajdzie zabytek, to to zgłosić.
Dokładnie.
I dostał odpowiedź pozytywną. Nieważne, że pani się później z tego wycofała, też bym się wycofał, skoro się zrobiła taka nagonka i ta nagonka zrobiła się ze strony osób, które was formalnie rzecz biorąc reprezentują. A powiedzcie mi taką prostą rzecz. Dlaczego nikt nie poszedł tą drogą, nie chwycił tego jak rzep psiego ogona i nie powiedział, że proszę bardzo, są konserwatorzy, którzy podchodzą do tego przychylnie, może zastosujemy takie rozwiązania, tylko się upiera przy tym, nie, musi być baza, musi być zgłoszenie, musi być kurs. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to ja wam powiem, o co chodzi. Zawsze chodzi o kasę.
Dokładnie tak. I tym kończymy, kochani. Także przemyślcie ten film, obejrzyjcie parę razy. Jak czegoś nie rozumiecie, to zapraszamy do nas, do media społecznościowe. Możemy na ten temat spokojnie sobie pogadać. Do usłyszenia. Na razie, cześć.
Cześć, sępy starożytności pozdrawiają.